Czy już ten? Siemano.
No, z tych całych ich protestów jedyna dobra rzecz, że Pasut dostał się w końcu do kanału Zero i mógł powiedzieć, że najlepsza mefa jest w Polsce.
Tak. Ostatnie pokolenie przyczyniło się do promocji mefedronu w Polsce, więc tak.
Tak.
To
I to w kanale Zero.
jedyne, co im w życiu wyszło. Dobra, poczekaj, to teraz czat.
Dobra, porozmawiaj sobie z kolegą CFC, teraz ja idę na stronę.
CFC mnie wkurwia, chyba chce dostać kopa w dupę. W każdym razie, do Daniela, że na jakiej jestem diecie, mówiłem, że ważę 120 kg, a dzisiaj 115. Powiem ci tak. 22 grudnia, stając na wagę, miałem 119 500 i tak, dzisiaj mam 115, ale podpowiem ci, jeżeli jesteś taką ulaną świnią jak ja, to 5 kilo różnicy naprawdę nie jest widoczne, nie jest bardzo jakimś dużym osiągnięciem, bardzo dużym wynikiem.